Ewelina C. Lisowska, Moje książki w pytaniach i odpowiedziach. 10 pytań i odpowiedzi na temat romansu historycznego pod tytułem Impresje Wiktorii. Pytanie numer 1. Co skłoniło Cię do napisania tego romansu? Właściwie to zaczęłam pisać tę książkę z myślą o wydaniu drugiego romansu historycznego. Byłam w połowie, kiedy dowiedziałam się o konkursie Instytutu Literatury. Postanowiłam spróbować. Dopasowałam powieść do wytyczonych kryteriów, między innymi do ilości znaków ze spacjami. Niestety, napisanie książki na konkurs okazało się niedobrym pomysłem. Nie mogłam w pełni rozwinąć skrzydełek tej fabuły. Pytanie numer 2. Skąd czerpałaś inspirację do powstania głównego wątku miłości między chłopem i panienką z dworku? Można by pomyśleć, że inspiracją dla tej fabuły była powieść Nad Niemnem, jednak nie w tym przypadku. Wyprowadzam z błędu osoby, które tak myślą. Przeważnie pisze się romanse o biednych, słabych kobietach oraz ich wielkich panach bogaczach. Ja odwróciłam ten schemat i stonowałam nieco wielkość bogactw oraz biedoty. To ona jest tą lepszą, wywodzi się z wyższej klasy społecznej. I wcale to nie jest tak, że oni zakochują się wbrew wszystkiemu i wszystkim. Nie. Wiktoria brzydzi się Benkiem, bo on jest chłopem. Ta miłość rodzi się w bólach. Bohaterowie muszą wiele przejść, zanim połączy ich miłość. Pytanie numer 3. Po latach pojawiło się drugie wydanie Impresji Wiktorii. Co nowego pojawiło się w tej książce? Drugie wydanie było dla mnie okazją do rozwinięcia skrzydeł powieści, która została bardzo skrzywdzona i niesprawiedliwie oceniona. Początkowo chciałam się poddać i usunąć ją, aby nikt więcej jej nie czytał. Ale nie należę do osób, które po krytyce usuwają wszystko, co przedtem napisały. Impresje Wiktorii zostały zbombardowane hejtem w najbrudniejszej postaci. Dlatego po latach chciałam odkryć tę powieść na nowo, przejść z bohaterami jeszcze raz tę samą drogę i dodać im więcej scen miłosnych, których brakowało w treści, a które chciałam w pierwotnym założeniu napisać. Pojawi się także parę postaci drugo- i trzecioplanowych, które nadają jej realizmu. Myślę, że ten romans historyczny właśnie taki powinien być od samego początku. Uwielbiam tę książkę.
Pytanie numer 4. Impresje Wiktorii napisane są w pierwszej osobie liczby pojedynczej. Czy utożsamiasz się z postacią Wiktorii Jankowskiej, czy masz jakieś wspólne z nią cechy? Właściwie mamy tylko jedną wspólną cechę – miłość do sztuki i piękna. Pozostałe cechy nie należą do mnie. Postać Wiktorii była dla mnie nie lada wyzwaniem. Rozpuszczona panienka z dworku, wychuchana córnia tatusia, uważająca się za kogoś lepszego. Wiktoria ma pazur, który postanowiłam ukrócić, poddając jej charakter na różnym próbom. W gruncie rzeczy jest to jednak dobra osoba. Pytanie numer 5. Twoja ulubiona scena? To ja może przeczytam jedną taką scenę, która mi się podoba, choć może wzbudzać nieprzyjemne emocje. Przywiózł mnie pod samą chatę, ale gdy przyszło do zsiadania, pojawił się problem. Przełożyłam nogę ponad koniem, a potem zawahałam się, czy mam skorzystać z pomocy Benka. Stał przy koniu, mojego lewego boku, i wyciągał do mnie ręce. Uniosłam wysoko swoją głowę, czując w tej chwili połączenie dumy i czegoś dziwnego, niesmacznego mi jakby na kształt przedsionka wdzięczności. Niech się panienka nie boi, macał nie będę, jak nie chce. Zabrzmiał ordynarnie i uśmiechnął się psotnie. Po chwili jednak spoważniał. Myślisz, Walczak, że mógłbyś to zrobić bezkarnie? Uniosłam się. Ależ skąd? Wiem, żeby mnie panienka potraktowała jak psa. Odgryzł się, choć w jego głosie dał się słyszeć ból. Zatem zrób to kulturalnie, żebym nie musiała tego robić, odparłam. Potem on zbliżył się jeszcze bardziej, a ja powoli zsunęłam się w jego ramiona. Byłam z nim blisko przez zaledwie kilka sekund. Zobaczyłam z bliska jego twarz. Najbardziej jednak zwróciły moją uwagę jego oczy. Ten maślany wzrok wydał mi się taki obrzydliwy. W następnej chwili dołączyło inne uczucie, które powiedziało mi, że chciałabym być tak trzymana jeszcze choć przez chwilę, żeby tylko móc się do kogoś przytulić, schować w bezpiecznych objęciach kogoś silniejszego ode mnie. Nagle poczułam się zawstydzona i poniżona. Benek postawił mnie, bez żadnego wydziwiania, na ziemi i podszedł do głowy konia. Pociągnął go za uzdę. Pytanie numer 6. Twój ulubiony cytat z książki?
Każdy rozdział Impresji Wiktorii jest poprzedzony wierszem. Najbardziej przypadł mi do gustu wiersz poprzedzający rozdział drugi pod tytułem Gwiazd migotanie, a brzmi on tak. Tyle migotania we mnie, ile gwiazd na niebie. Tyle jasności w tobie, ile moje oko dostrzeże. Tyle blasku w gwieździe, ile we mnie drgnień rozkoszy. Tyle cienia we mnie, ile sekretnych westchnień. Tyle szarości w tobie, ile we mnie niepokoju. Tyle czerni w nas, ile bólu w rozłące. Pytanie numer 7. Jakie problemy napotkałaś podczas pisania tej książki? Właściwie więcej było problemów niż radości. O ile wątek miłosny szedł mi dosyć łatwo, to już sprawdzanie wiedzy historycznej nastręczyło problemów. W końcu jednak udało mi się wszystko jakoś ubrać w całość, a nawet stworzyć pod koniec książki parę tekstów o wieku XIX. Problem był głównie z wydaniem pierwszym, bo wiadomo, to była bardzo skrócona treść, a raczej nierozwinięta. Pytanie numer 8. Zachęć w kilku zdaniach do przeczytania tej powieści. Jeśli szukasz nieszablonowego romansu historycznego, pisanego z punktu widzenia głównej bohaterki, jeśli lubisz obserwować, jak postać ewoluuje w miarę postępowania akcji, jeśli nie lubisz dat, a chcesz przekonać się, jak żyło się w wieku XIX, to koniecznie przeczytaj Impresje Wiktorii. Pytanie dziewiąte. Skąd bierze się u Ciebie zachwyt nad wiekiem XIX? To właściwie zaczęło się od oglądania filmów, a konkretnie od oglądania ekranizacji powieści Jane Austen. W dzieciństwie oglądałam także serial kostiumowy pod tytułem Dr. Quinn o życiu pierwszych białych osadników na ziemiach Indian. O co właściwie chodzi? O klimat, o czas, o stroje, konie i obyczaje. Dla mnie wiek XIX ma wielką moc przyciągania, której sama do końca nie rozumiem. Epoka rozwoju, epoka klas społecznych, dziwnych wynalazków, ale przede wszystkim daremne poszukiwanie miłości, uwarunkowanej umowami matrymonialnymi. Gdzie tu miejsce na miłość? W mezaliansach, czyli w miłości międzyklasowej. I myślę, że właśnie to stykanie się dwóch różnych światów, te różnice i kontrasty, które można wydobyć z głównych bohaterów, to wszystko razem sprawia, że napisałam już 10 romansów historycznych, a to oznacza, że mam ich jeszcze trochę do wydania i do napisania.
Pytanie numer 10. Jakie inne romanse historyczne napisałaś i który z nich poleciłabyś do przeczytania zaraz po impresjach Wiktorii? Romanse osadzone w wieku XIX to Walerian i Róża, Natura derwana, Narzeczona bez zobowiązań. Natomiast Królowa Żebraków to romans osadzony w dwudziestoleciu międzywojennym. Napisałam także szereg innych romansów osadzonych w XIX wieku, które jeszcze wymagają doszlifowania. A co polecam po impresjach Wiktorii? Na pewno Waleriana i Różę. Zapraszam do posłuchania innych nagrań z podcastu Ewelina C. Lisowska, Moje książki w pytaniach i odpowiedziach.